Tak będziemy testować różne obby. No to najpierw takie najbardziej popularne. Mamy na to minutę 34. No i będziemy testować moją cierpliwość, która nie jest taka wielka. Jak umrę, tak jak mówiłam, moja cierpliwość nie jest wielka. To tak. Moja taktyka to mieć shift locka i co? I nie wiem co. I umijać te lasery. Szczęście to nie moja wina, tylko czas się skończył. Ej, miałam bardzo podobny, ale kiedyś miałam bardzo podobny, prawie doszłam do końca, ale czas się skończył. Tylko miał inne kolory. I tam był na górze potem pomarańczowy, czarny. Tak, identyczny był. Ja byłam, tak jak tam było czarne, to ja kończyłam na czarnym. No dobra, nie byłam prawie na końcu. No, widzicie, jak ja jestem słaba w obby. To jest jedno z dla mnie najcięższych, ale najpopularniejszych. No jakby, jak można spaść z takiej drabinki? Ja nie wiem. No znaczy wiem, bo sama spadłam, ale wiecie, no. Możecie mi pisać swoje nazwy, ja was mogę dodać w komentarzach. No. Dobra, żeby was nie zanudzić, kolejne obby będzie. No i będziemy dzisiaj sobie testować moją cierpliwość, bo będziemy takie gry na nerwy. Nerwy. No to chodźmy do następnej gry. Następna gra to Troll Obby. Ja nie wiem, jak to... Ej, ja to grałam. Ja w to grałam, ale nie da się jakby cofnąć.
I to jest trochę ciężkie. <coughs> Ja wiem, w którą <coughs> mam stronę iść, ale dobra. Ogólnie ja mogę to tak przejść XD. Znaczy, no dobra. No patrzę w górę jakby i nic nie widzę. Wy coś widzicie? A może właśnie w dół? Co ja mam teraz patrzeć? Nie wiem, ja ślepa mogę być. Idziemy. Aha, dobra, widzę. Jakby tam jest takie coś. Jak spadłam, to to widziałam. Nie wiem, przy... O, widzicie? Jest. O, idziemy, idziemy, idziemy. Idzie. No i co się stało? Przepraszam bardzo. Dobra, idziemy. Tak bardziej pod boku będę szła. No! Jak ktoś tu przeszedł, to jest po prostu w minutę. O to jest szef. To szef wtedy. Dobra, teraz pamiętaj, Gaja. Gaja, pamiętaj. Gaja, pamiętaj. Tak jak mówiłam, moja cierpliwość wymaga czasu. Może wam to przyspieszę teraz. Dobra, wiem o co już kamam, dlatego was nie zanudzę. Zobaczcie, taka taktyka moja. Raz, dwa, trzy. No i tam widzieliście, to jest druga jakby. Raz, dwa, trzy. No i trzy już się umiera, więc dwa wystarczy. Raz, dwa. Dobra, może troszkę, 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 troszkę. No! Dobra, może inna gra, bo was już zanudzę totalnie. Kolejna gra. Możecie sobie przeczytać. Ale jak ktoś nie umie czytać, to tu pisze wieża ten. Jak to się mówi, Boże Święty. Nie umiem się wysłowić. Narzędziowa? Chyba dobrze powiedziałam. No i wchodzimy sobie.
I tu o to chodzi, że ludzie będą nas tak spychać, o. Na przykład my jesteśmy bardzo daleko, a jakiś człowiek po prostu nas spychnie. Nie, nie zaproszę przyjaciół tutaj. Nie zaproszę. Dobra, shift lock pomoże. Nie, mam nadzieję. A to? Co to nam zrobi? Aha. Dobra, nie będę z tym chodzić, to może ludzie nas polubią. Tak jak mówiłam, jestem słaba w obby. Jakieś jeszcze mi tu rzeczy wyskakują. No i jakiś człowiek coś ma. O, tutaj mamy coś, żeby lepiej bić. Czy coś takiego. Ktoś ma tęczo! Wy to widzieliście? O, tam jest to. Ile to kosztuje? O, 7. 5, 4, 3, 2, 1. Yeah. Nie no, jeszcze za 7 sekund. Przecież to jest tak mało. Aha! Ile to kosztuje? Dobra, nie było tematu. Jakby mam tyle robuxów, nawet więcej. Nie, nie więcej, mam troszkę mniej nawet. Nawet mniej robuxów, ale mam 100 ileś tam. Chyba 128. Nie było tematu, ale pewnie wiecie, jak ten człowiek... Co to tam jest? No to jest taki tam wielki dywan. Coś tam sobie pójdziemy, jak spadnę oczywiście. I to aż tak mnie nie wnerwia, bo jeszcze mnie nikt nie spychnął, ale nie będę kraczyć. <gasps> To znika! O! Ej, ale chyba to jest bardziej przezroczyste, więc ja idę tu. No. Dobra. Kolejny kolor. Nie no. Nienawidzę. Nienawidzę, ale tu mamy drugie. Uff. Dobra, idziemy tak. Co? Aha, bo jakby... A, no i umarłam, dobra. Dobra, sprawdzimy sobie. Ej, ale tego nie ma. Tego nie ma. A to co? A to to. Dobra, idziemy tu.
Shift lock za... Ej, a tu jest za 99. Jakby ja nie będę wydawać na jedną grę. Na jedną grę, która mnie jeszcze wnerwia. I która jest głupia i która nie <laughs> powinna istnieć. Bo nie powiecie mi, każdy grał chyba w taką grę. Jeżeli ktoś nie umie grać w Robloxa, a na przykład to jest wasz brat czy siostra, która was wnerwia po prostu, to ja zachęcam po prostu wziąć oto tą grę. Ej, biorę potem tą łapę. Biorę tą łapę. Ta babka się na mnie czai. A, ej, dobra. Jeżeli jesteś moją widzką, bardzo cię pozdrawiam. Napiszemy, robię film. R, O, B, B, I, F, I, L. Robię film, no i jakąś emotkę. Robię filmy. <laughs> Dobra. Mama, robię film. No bo tak to robię. Nie pytajcie. To mój oczywiście kochany braciszek. Cudowny. Ej, i czy ktoś mi coś napisał? Dobrze, napiszę mu XD. Ogólnie wpadajcie na kanał. Jeżeli mnie... Uff. To znika? To tak, to znika. I ogólnie tu macie takie coś, co znika potem. Od razu mówię, bo ja... Nie mam pytań. Ej, nawet tu mi nieźle idzie. Nikt mnie nie spychnął. Jakby jest git. I... O. O, cię panie. <gasps> Ale mam teraz 1000 IQ. Ale już się nie będę cofać, nie?
Dobra, tu nawet git poszła. Dobra. Napiszemy, czy ktoś mnie subuje i czy ktoś mnie ogląda, bo jeżeli tak, to bardzo was pozdrawiam. Pozdrawiam i dzisiaj będę odpisywać na komentarze, więc możecie z chęcią pisać, bo będę jakby odpisywać, na przykład coś tam mówić miłego, więc możecie pisać i no i oczywiście będę was dodawać. No i tutaj jedna kulka znika, tak jak mówię. No i to znika i pewnie wiecie, jak ktoś jest, nie wiem, niemiły, to zaraz pokażę, co może zrobić. Oto. I to jest takie niemiłe dla mnie. Dobra. To nie jest aż takie złe. Dobra, napiszę to i do was zaraz wracam. Czekajcie. Dobra, ja już napisałam. Ej, zawluło hashtag, zahashtagowało. Napiszę, czy ktoś mnie ogląda, a potem gaję. I w ogóle. Dobra. Dobra, jeszcze nie będę pisać tego serduszka. No i czy ktoś mi odpisze? Na razie nic nie, ani nic nikt nie pisał. Odkąd ja to napisałam, ja wam powiem. U, tego jeszcze nie było. A dobra, czy ktoś jest z Polski? To znaczy jeden ktoś mi odpisał po polsku, ale czy ktoś więcej? Ktoś z Polski? No i ja wiem, że powinnam to napisać znakiem zapytania, ale ja to na szybko piszę, żeby was nie zanudzić. No i zapraszam do subskrypcji, no bo ja jakby chcę uzbierać ten 200 subskrypcji, a mamy <laughs> bardzo mało, bo mamy 130 coś.
Ej! Ej! Czyli mnie ogląda chyba. Jak mnie oglądasz, to ja cię bardzo pozdrawiam serdecznie. Ale jakby nie znasz mnie, człowieku, na żywo, ale no pozdrawiam. I zachęcam cię. Aha. Okej, nie mam pytań. Dobra. Ej, z cudem ja to przeskoczyłam. Powiem wam szczerze. A wy wiecie. Ej, czy to jest... Tak, to jest on. Eee! Nie no, teraz się wkurzyłam. Elo. A byłam tak blisko. Widzieliście to? Nie no, mi smutno. Jestem sad. Czemu tu są klony? A to za ile? Dobra. Ogólnie to by było na tyle. Piszcie, czy chcecie drugą część. I piszcie te komentarze, o ile będą włączone. No i to by było na tyle. Bye.